Na film zaprasza sklep internetowy męskie-spodnie.pl.
Cześć, ja jestem Maciek Szczygieł i chciałbym Wam pewną rzecz opowiedzieć. 20 lat produkuję, sprzedaję spodnie. Pewnego razu, słuchajcie, przyszedł do mnie klient, zmierzył jedną parę, bardzo mu się spodobały spodnie i pyta się mnie: proszę pana, ale jak długo te spodnie wytrzymają? A ja mu na to mówię: wie pan, proszę pana, no zależy, jak je pan będzie konserwował, jak będzie je prał. A on do mnie wtedy mówi tak: proszę pana, ale ja spodni nie piorę, bo ja nie brudzę, bo ja pracuję w biurze. <laughs> Dlatego, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć jednak, jak prać spodnie, bo jednak pierzecie, to zapraszam, teraz Wam o tym opowiem. Pierwsza rzecz i najbardziej istotna. Tkaniny, słuchajcie, mają włókna. Włókna w tkaninach powinny być miękkie, zmiękczane. Dlatego najważniejsze jest, żeby używać do płukania środków zmiękczających. Jeżeli tkanina jest sztywna i włókna są sztywne, to są dużo bardziej podatne na przetargania i wszelkiego rodzaju mechaniczne uszkodzenia. To jest pierwsza rzecz. Po drugie, słuchajcie, za co zapewne pokochają mnie producenci proszków do prania, więc nie używamy proszków do prania, używamy płynów. Proszki są idealne, ale do mycia zlewozmywaka. I to jest naprawdę świetny przepis, słuchajcie. Wlewamy trochę wody do zlewozmywaka, rozpuszczamy proszek, zlewozmywak czyściutki. Wasze kobiety będą was za to kochać, jak będziecie tak czyścić zlewozmywaki. Po trzecie, nie przeładowywujemy pralki. Jeżeli producent napisał na pralce, że 5 kilo się w niej mieści, to znaczy, że trzeba wyprać 3, żeby było dobrze wyprane pranie. Po czwarte, jeżeli pierzemy spodnie, nie wirujemy. Wirowanie jest procesem niszczenia tkanin. Po wypraniu wieszamy spodnie, żeby ociekły. Najpierw strzepujemy solidnie i wieszamy w pozycji rozwieszonej. Spodnie tak mają wisieć. A teraz dla tych wszystkich, którzy chcą wiedzieć dlaczego. Tak więc po pierwsze, jeżeli używamy już proszku do prania i nie mamy spodni wywróconych na lewą stronę, a przypadkiem mamy przeładowaną pralkę, to nierozpuszczony proszek, bo wiadomo, w pralkach się to zdarza, wpada w miejsca i trze, i trze, i trze. I stąd się biorą te wszystkie takie jaśniejsze miejsca na nogawkach. Wrócę jeszcze do wirowania. Otóż wirować można, ale pod warunkiem, że spełniło się pozostałe warunki, czyli pralka nie jest przeładowana, spodnie są prane na lewej stronie i nie używamy proszku, tylko płynu. Wtedy możemy to zrobić bezpiecznie, ale róbmy to na niskich obrotach. I to już w zasadzie wszystko. Puśćcie ten film osobom upoważnionym do prania waszej odzieży. Jeżeli podobał Ci się film, to daj serduszko i udostępnij.